Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi: czego on nie lubi we mnie? I również Ty powinnaś pomyśleć, czego nie lubisz u niego. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Giermek miecza. Wynik, odpowiedź, rada. Dwójka kielichów. Sedno, czwórka mieczy. To jest brak zainteresowania dla rzeczy, które kochaliśmy dawniej. To jest zamykanie się, zamykanie się w sobie, samotność, ukrywanie czegoś, co u niej jest cenne i wartościowe. To jest odpoczynek i przygotowanie się do ewentualnej walki. Pod maską ukrywa swoje prawdziwe ja, co może być zdziwieniem dla niego czy otoczenia. Pokazany jest tutaj człowiek, który leży na łóżku i śpi. I ma sny. I one są ważne. Ona również może być nieco chłodna i potrafi racjonalnie analizować fakty. Co wychodzi naprzeciw? Giermek mieczy. To są uszczypliwości, sarkazm. Ale ta uszczypliwość jest na coś reakcją. To są złośliwości. To jest złośliwość w postępowaniu. Ale kto się lubi, ten się czubi. To są również nieporozumienia, ponieważ nie ma otwartości. Strony zachowują czujność przed możliwym atakiem na siebie. Wynik, odpowiedź, rada, dwójka kielichów. To jest porozumienie się. Porozumienie się z drugim człowiekiem. Pojednanie, pogodzenie się, wyciągnięcie ręki na zgodę, pójście na kompromis. Dwójka kielichów to jest również rozmowa i plotkowanie. Ja o plotce i plotkowaniu mówię, że to jest transmisja danych. Kobiety lubią taką transmisję. Transmisja była, jest i będzie. Natomiast mężczyźni też plotkują, może mniej, ale również transmitują dane. Ja zawsze mówię, że kobieta do celu idzie zygzakiem, a mężczyzna do celu idzie po linii prostej. Obydwie te drogi są właściwe i obydwie te drogi para powinna nawzajem szanować i powinny być zrozumiałe dla obu stron. A to nieraz jest trudne.
Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.